We continue our study today in all that Jesus taught.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, opierając się na ostatnich wierszach z Ewangelii Mateusza, gdzie Jezus powiedział, że mamy praktykować i nauczać wszystko to, co On nam przekazał wśród wszystkich narodów.
This is the last verse of the Gospel of Matthew. He told us to practice and teach people in all nations. And we need to look at a number of things in the Gospels to see what it is that Jesus taught by his words, his actions, and also by the circumstances into which he led his disciples to teach them some lessons.
I dlatego przyglądamy się różnym fragmentom Ewangelii, aby zobaczyć, czego Jezus nauczał przez Jego słowa, przez Jego działania i w różnorodnych okolicznościach, w których znajdował się ze swoimi uczniami. I przechodzimy dzisiaj do dziewiętnastego rozdziału Ewangelii Mateusza i są pewne rzeczy, na które musimy zwracać szczególną uwagę i dlatego są one kilkakrotnie powtórzone w Ewangeliach, gdyż potrzebujemy je słyszeć na nowo i na nowo i na nowo.
And we've come now to Matthew chapter nineteen. There are certain things that we need to emphasize more than others. That's why certain things are repeated in the Gospels, the four Gospels, which means we need to hear it again and again and again.
Otwórzmy więc Ewangelię Mateusza, dziewiętnasty rozdział i wiersz dwudziesty trzeci.
So let's turn to Matthew chapter nineteen and verse twenty-three. Jesus said in relation to the rich young ruler who had turned away, saying he couldn't give up all his possessions.
Jezus mówi te słowa w odniesieniu do bogatego młodzieńca, który nie chciał się rozstać ze swoim majątkiem.
Jesus said to his disciples, Matthew nineteen twenty-three, truly I say to you, it is hard for a rich man to enter into the kingdom of heaven.
Jezus zwraca się do swoich uczniów i mówi: Zaprawdę powiadam wam, że bogaty z trudnością wejdzie do Królestwa Niebios.
And by wealth, we could refer to material wealth, intellectual wealth, wealth of beauty or position.
I bogactwo może mieć charakter materialny, ale też może mieć charakter intelektualny.
So many things can make us rich in ourselves.
To może też być bogactwo związane z pięknem wyglądu, bogactwo pozycji społecznej.
And, uh, riches within ourselves usually tend to make us proud.
Wiele różnych rzeczy może czynić nas bogatymi.
Pride makes us big, like a camel.
I nasze bogactwo zazwyczaj czyni nas pysznymi.
And that's why in the next verse he said, it's easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God.
Jesteśmy wielcy w naszych własnych oczach, wielcy jak wielbłąd.
Why is it difficult for a camel to go through the eye of a needle?
I dlatego w następnym wierszu Jezus mówi, że łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego.
Because he's so big.
Tak trudno wielbłądowi przejść przez ucho igielne, ponieważ jest wielki.
A small amoeba would run in, in and out of a eye of a needle, feeling it's a big twenty-foot wide door because it's small.
Mała ameba bez problemu mogłaby w jedną i w drugą stronę przechodzić sobie przez ucho igielne.
There's a lot of difference between a camel and an amoeba.
Dla ameby ucho igielne jest jak wielkie drzwi i jest wielka różnica między wielbłądem a amebą.
And it's smallness that enables us to enter into God's kingdom. When we have high thoughts about ourselves, this is very common among all the children of Adam.
To nasza małość pomaga nam wejść do Królestwa Bożego.
It's impossible to enter into God's kingdom because God resists the proud.
Natomiast kiedy mamy wielkie wyobrażenie o sobie, co jest powszechne wśród potomstwa Adama, to jest nam trudno wejść do Królestwa Bożego, ponieważ Bóg się pysznym przeciwstawia, a swoją łaskę daje pokornym.
God gives grace to the humble. We can say that God gets behind the humble and pushes them forward, and God gets in front of the proud and pushes them backward.
Bóg staje za pokornymi i popycha ich do przodu. Natomiast Bóg staje przed wyniosłymi i popycha ich do tyłu.
And that's the reason they can't get into God's kingdom.
I dlatego nie mogą wejść do Królestwa Bożego.
And that is what any type of wealth tends to make us, to proud, because we compare ourselves with others who are not as wealthy as us materially or intellectually or position-wise or anything or beauty-wise.
I każdego rodzaju bogactwo ma tendencję, by czynić nas wielkimi w naszym własnym wyobrażeniu. Porównujemy się z innymi, czy oni są tak inteligentni jak my, czy bogaci tak jak my materialnie, czy w odniesieniu do pozycji społecznej, czy wyglądu.
And that self-exaltation, comparing of ourselves with others, hinders us from entering God's kingdom. And when the disciples heard this, they said, how in the world can anybody be saved?
I to nasze samo wywyższenie i porównywanie się z innymi przeszkadza nam w wejściu do Królestwa Bożego.
Because many of us are rich in something or the other. I mean, the disciples could think that they were rich in fishing ability, some of them.
A gdy uczniowie to usłyszeli, zdumieli się i pytali, któż więc może być zbawiony?
And then Jesus looked at them and said, yeah, that's right. With men this is impossible.
Ponieważ wszyscy są na swój sposób bogaci.
But with God, all things are possible.
Uczniowie mogli myśleć o sobie, że są bogaci w doświadczenie rybackie.
God can take that huge camel and reduce it to the size of an amoeba that he runs through the eye of a needle.
I Jezus spojrzał na nich i mówi, tak, u ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe.
So even though we are so big in our own eyes because of various abilities we have, God can do a miracle and reduce us to, to such smallness that the narrow gate looks very wide to us, easy to go through.
Bóg może wziąć tego wielkiego wielbłąda i zredukować go do rozmiaru ameby, która bez problemu przejdzie przez ucho igielne. Więc chociaż mamy o sobie tak wielkie mniemanie z powodu różnych umiejętności, które posiadamy, Bóg może uczynić cud i zredukować nas do takiej małości, że wąska brama wydaje nam się szeroka i łatwo możemy przez nią przejść.
So it all depends on how much we are willing to let God break us and humble us and make us small in our own eyes. This is the answer. This is the way to find salvation, to enter through the narrow gate, and also this is the way to walk along the narrow way.
A więc wszystko zależy od tego, na ile pozwolimy Bogu, by nas upokorzył, by nas pomniejszył i uczynił biednymi w naszych własnych oczach.
You see, the way is so narrow that a camel would find it difficult to even walk on it,
To jest sposób, w jaki możemy znaleźć zbawienie, jak wejść przez tą wąską bramę i jak później podążać tą wąską drogą.
whereas amoeba would run along at full speed.
Ta droga jest tak wąska, że wielbłądowi trudno byłoby na niej się utrzymać.
So it depends on how small we are if we want to continue. See, there are people who sometimes initially come through the narrow gate because they are willing to humble themselves and be small and acknowledge they're sinners and they're nothing, et cetera.
Natomiast ameba z całą prędkością bez problemu się po niej porusza. To wszystko zależy od tego, jak mali jesteśmy.
But after a while, you find after a few years that God has blessed them and has gone well with them and their family, they suddenly get puffed up.
Niektórzy ludzie wchodzą na wąską drogę, bo na początku są gotowi postrzegać swoją małość i uniżają się.
Their heads become big.
Uznają swą grzeszność i że nic nie mają, ale po jakimś czasie, po paru latach, Bóg ich błogosławi, dobrze im się układa w rodzinie i w duchowym życiu i zaczynają wzbijać się w pychę. Uderza im to do głowy. Ale jeśli chcemy pozostać na tej wąskiej drodze, musimy nadal patrzeć na siebie jako na małych.
So we have to remain small if we want to continue along the narrow way. And then Peter answered and said to Jesus, Matthew nineteen twenty-seven, look at us, we're different from all this rich young ruler.
I w dwudziestym siódmym wierszu Piotr pyta się Jezusa, mówiąc, my wszystko opuściliśmy i poszliśmy za Tobą.
We've left everything and followed you. What will be there for us? In other words, what are we going to get as a reward?
Cóż za to będziemy mieli? Innymi słowy, co otrzymamy w nagrodę?
Now, Jesus gave two answers to that.
I Jezus udziela mu na to dwóch odpowiedzi i potrzebujemy zastanowić się nad jego oboma odpowiedziami.
And we need to understand both answers. First of all, he said, truly I say to you, you have followed me one day in the regeneration of the new kingdom, in that final heaven and earth, the Son of Man will sit on his glorious throne.
Wiersz dwudziesty ósmy. Zaprawdę powiadam wam, że przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na tronie swojej chwały i wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie na dwunastu tronach, sądząc dwanaście pokoleń Izraela.
In the millennial kingdom, you shall sit on twelve thrones, judging the twelve tribes of Israel.
I każdy, a więc to również dotyczy nas, Kto opuści domy, braci lub siostry, ojca lub matkę, żonę, dzieci lub pole dla mego imienia, stokroć więcej otrzyma i odziedziczy życie wieczne.
And everyone, that applies even to us today, who has Left houses, brothers, sisters, father, mother, or children or farms for my name's sake will receive many times as much and will inherit eternal life.
I to jest odpowiedź Jezusa na pytanie zadane przez Piotra, co za to będziemy mieli.
So this is the answer to Peter's question as to what we're going to get.
Ale dodaje jeszcze jedną rzecz, mówiąc, że wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
But he continues to say, I want to say one more thing before I conclude that, he says to Peter, many who are first will be the last in that day, and the last will be first.
To jest prawda, że jeśli opuścimy braci, siostry, rodzinę, to Bóg da nam braci, siostry i rodzinę w różnych częściach świata, dużo więcej niż mieliśmy.
It's true, you know, that if you've given up brothers, sisters, uh, and children and farms for my name's sake, God himself will give you many hundreds of other brothers and sisters in many parts of the world, brothers and sisters in Christ.
Więc na pewno na tym nie stracimy i dodatkowo odziedziczymy życie wieczne, co jest dużo, dużo więcej warte niż cokolwiek zostawiliśmy.
So we're not gonna lose out that way, and we'll inherit eternal life, which is worth more than anything we have ever given up.
A więc to jest pierwsza część odpowiedzi, ale jeszcze Jezus mówi, że jest coś ważnego i chce, żebyśmy tego uważnie posłuchali.
So that's the answer. But he also says, I want to say one more thing, Peter, and I want you to listen to this carefully, that many who are first will be last, and many who are last will be first in the final day.
Wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi w ten ostateczny dzień. Na czym polega ta różnica pierwszych, którzy będą ostatnimi, a ostatnich pierwszymi?
So how is it that the, this, there's gonna be this difference, that many who are first here are gonna be last in that day, many who are last here will be first?
I Jezus dalej to wyjaśnia i tutaj niestety mamy podział na rozdziały, ale dalej w dwudziestym rozdziale mamy kontynuację odpowiedzi Jezusa.
And Jesus explained that, and this chapter division here is very unfortunate, but Matthew twenty is really a continuation of the answer that Jesus was giving to Peter and explaining the second part of his answer, which is that many who are first will be last, and many who are last will be first.
I tam Jezus wyjaśnia Piotrowi tą drugą część jego odpowiedzi. Wielu pierwszych będzie ostatnimi, a wielu ostatnich pierwszymi. I Jezus posługuje się przypowieścią, aby to wyjaśnić. Królestwo niebios podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy.
And he uses a parable to explain that. He says the kingdom of heaven is like a landowner who rented out, who went out early in the morning to hire laborers for his vineyard.
I umówił się z robotnikami na denara za dzień, a dzień pracy rozpoczynał się o szóstej rano.
He wanted people to work in his vineyard, and when he had agreed with the laborers for a denarius a day, the work started at six o'clock in the morning.
I on umówił się z tymi robotnikami, że zapłaci im denara za dzień pracy, co było normalną dniówką w tamtych czasach.
And he agreed, he made an agreement with the laborers saying, I'll give you one denarius, which is a laborer's wage for one day.
O dziewiątej rano, czyli według biblijnego liczenia czasu o trzeciej godzinie, zobaczył innych, którzy nie mieli pracy i czekali na rynku, na oferty.
And he sent them into the vineyard. About nine o'clock in the morning, which is called the third hour, verse three, he saw others standing idle in the marketplace.
I do tych powiedział: idźcie pracować w mojej winnicy, a to, co się wam należy, to wam zapłacę.
And to those he said, you too go into the vineyard, whatever is right I will give you.
Co oznacza, że obiecał im wynagrodzenie za pracę.
That means again, he promised them some payment.
W pierwszym przypadku dokładnie powiedział, ile im zapłaci, a w drugim nie podał konkretnej kwoty, ale powiedział, że da im to, co im się należy.
In the first case, he promised them an exact payment. In the second case also, he promised them a payment. I will give you whatever is right.
A oni dobrze wiedzieli, jakie jest wynagrodzenie za dzień pracy.
And they knew what a laborer's wage is for a day.
I ponownie o szóstej godzinie trzecia grupa poszła, czyli nasza trzecia godzina po południu, a więc widzimy cztery grupy ludzi, z którymi ten gospodarz postąpił w ten sam sposób.
And so they went. And the third, and then in the sixth hour, a third group went, and in the at three o'clock in the afternoon, another group went. So we see altogether four groups, and it says he did the same thing, which means all four agreed to work for a wage.
I widzimy, że te wszystkie grupy zgodziły się pracować za odpowiednie wynagrodzenie. To jest ważne, żebyśmy to zauważyli.
That's the important thing to notice.
Wszyscy zgodzili się pracować pod warunkiem, że zostaną wynagrodzeni za swoją pracę.
All four agreed to work if they were paid for their work. Otherwise, they may not have gone to work in the vineyard.
W innym wypadku nie poszliby do pracy w winnicy. Ponownie o jedenastej godzinie, czyli nasza piąta po południu, Została jeszcze tylko godzina pracy.
They did this. He said the same thing. Then at the eleventh hour, which is Five o'clock in the evening, just one hour more of work.
Gospodarz znalazł kolejnych pracowników i pyta ich, dlaczego stoicie tutaj cały dzień nic nie robiąc?
He went out and found some others standing and said, why you been standing here the whole day doing nothing?
A oni odpowiedzieli, że nikt ich nie zatrudnił.
They said, well, nobody hired us.
I on mówi do nich, idźcie do mojej winnicy.
And he told them, go into the vineyard.
I nie daje im nawet obietnicy wynagrodzenia.
No promise of reward. That's the important thing we need to distinguish between these people and the first four groups of people.
Więc musimy zauważyć tę różnicę między tą ostatnią grupą a wcześniejszymi czterema grupami ludzi. Te wcześniejsze grupy poszły do pracy za wynagrodzenie, a ostatnia grupa poszła do pracy bez żadnej obietnicy.
The first four all went to work for pay, for reward. This group went with a promise of nothing.
Po prostu poszli do pracy.
They just went to work.
Niezwykle ważne, byśmy to zauważyli, ponieważ to się odnosi do tej różnicy między pierwszymi i ostatnimi.
That's very important to notice that, because this is what makes the difference finally. This is how the last become first, the first become last. And when the evening had come, six o'clock in the evening, work was over.
Pierwsi będą ostatnimi, a ostatni pierwszymi.
The owner said, call the laborers and pay them their wages and start with the last
I o szóstej godzinie, gdy już było po pracy, gospodarz zawołał wszystkich pracowników, aby wypłacić im należne wynagrodzenie i zaczął wypłatę od ostatnich.
group to the first. And when they hired, those who were hired at the eleventh hour came, they were surprised that they got a full day's wages.
I kolejno wypłacał aż do pierwszych. I gdy przyszli po wypłatę ci, którzy zostali zatrudnieni na godzinę przed końcem pracy, zdziwili się, że otrzymali zapłatę za cały dzień pracy.
In other words, they got twelve times what they deserved. One denarius was the wage for twelve hours of work. And they worked only for one hour, and they got a full day's wages.
Innymi słowy, otrzymali dwanaście razy więcej niż to, co im się należało, ponieważ jeden denar był zapłatą za dwanaście godzin pracy, a oni pracowali tylko przez godzinę, a otrzymali zapłatę za cały dzień pracy.
And when those hired, uh, and when those who were hired first, who came at six o'clock in the morning, they thought, wow, this man's very kind. He'll get twelve denarii. This man gave one denarii to people who worked for one hour.
A gdy przyszli po wypłatę ci, którzy pracowali od szóstej rano, spodziewali się, że skoro ten człowiek jest taki hojny, to otrzymają wielką wypłatę.
But when they came, they also received one denarius each. And they grumbled. And they went to the landowner and said, these last men worked only one hour.
Skoro ten człowiek zapłacił jednego denara za tym, którzy pracowali przez jedną godzinę, spodziewali się wielkiej wypłaty, ale otrzymali tylko denara.
You see, comparison. All problems come when we compare ourselves with others and wonder why God has done something for them that He's not done for me.
I zaczęli narzekać. I poszli ze skargą do gospodarza i mówią, ci ostatni pracowali tylko przez godzinę, a my cały dzień. A więc widzimy, że jest tutaj problem porównywania się. Dlaczego Bóg zrobił coś dla nich, a nie chce tego zrobić dla nas? Tu pojawia się problem.
Here's where the problem arose. They went and checked up.
Porównywali się z innymi, a co z tymi, którzy krócej pracowali?
How much did these guys get? Oh, they got one denarius too.
Oni też dostali jednego denara.
And you have made them equal to us.
I zrównałeś nas z nimi.
Here's the other problem. Whenever we are upset that God makes somebody equal to us,
Tu jest kolejny problem. Kiedy złościmy się, że Bóg stawia nas na równi z innymi.
then we have a problem.
Mamy z tym problem.
We have been here, borne the burden of the heat of the day.
Jesteśmy tutaj od samego rana, pracujemy w palącym słońcu.
We are senior workers. We see a lot of that in Christian churches today. People who think they are senior workers and therefore deserve greater honor and respect and reward than those who came later.
Widzimy dużo takiej postawy w kościołach chrześcijańskich dzisiaj. Ludzie, którzy uważają się za wytrawnych pracowników i dlatego oczekują większego uznania, szacunku i nagrody niż ci, którzy przyszli później.
But he answered and said to one of them, friend, I am doing you no wrong. When I called you at six o'clock in the morning, didn't you agree to come for one denarius?
A on odpowiedział jednemu z nich: przyjacielu, nie robię ci krzywdy.
Well, I've given you one denarius.
Nawet jeśli przyszedłeś o szóstej rano, czy nie umówiłeś się ze mną za jednego denara?
I didn't cheat you. Take what is yours and go your way. If I decide to give the Last man as much as that to you.
Dałem ci denara, nie oszukałem cię. Weź co twoje i odejdź. Chcę bowiem dać temu ostatniemu tyle, co tobie.
What's that to you? Don't I have the right to give my money to anyone I like?
Co tobie do tego? Czyż z tym, co moje, nie wolno mi robić, co chcę?
Are you envious because I'm generous?
Czy jesteś zazdrosny, dlatego że ja jestem hojny? W ten sposób, wyjaśnia Jezus, ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi.
Thus, Jesus explained, the last will be first and the first will be last. So what is the point of this?
O co w tym chodzi?
Who is going to be first in the final day?
Kto będzie pierwszy w ten ostateczny dzień?
Those who served without hope of reward, who did not serve for pay, who did not serve the Lord for what benefit they could get from serving the Lord.
Ci, którzy służyli bez nadziei nagrody, którzy nie służyli tylko za zapłatę, za korzyści płynące ze służby Panu. I dzisiaj na świecie są dwie kategorie ludzi, którzy służą Panu.
There are two categories of people serving the Lord today around the world. Those who work because they get paid for it, they want some honor, they want some position, or perhaps a reward in heaven.
Ci, którzy pracują, dlatego że otrzymują za to wynagrodzenie, chcą uznania, chcą jakiejś pozycji i być może nagrody w niebie.
And then there are others who say, Lord, we will serve you even if we get nothing out of it.
Ale są też tacy, którzy mówią: Panie, będziemy Ci służyć, nawet jeśli za to nic nie otrzymamy.
We're not here to get, if somebody gives us a gift, that's fine, but if we don't get a, get a gift, we struggle with poverty, and even if we starve, we'll serve you.
Jeśli nam nikt nie zapłaci, to nas to nie zniechęca. Będziemy i tak pracować.
These are two completely different uh, categories of people.
Nawet jeśli będziemy biedni i będziemy zmagać się z głodem, to i tak Ci będziemy służyć. I to są dwie kompletnie odmienne kategorie ludzi. Jedna grupa to ci, którzy służą dlatego, że coś z tego będą mieli.
One who serve because of what they get from it.
To są ci, którzy chętnie słuchają tych kaznodziejów, którzy mówią: daj Bogu dziesięcinę, a Bóg cię za to będzie błogosławił.
For example, even those who are told by preachers, if you give a tithe to God, God will bless you and you'll prosper in your work, or you God will reward you a hundred times or something like that.
Będziesz błogosławiony w pracy i otrzymasz stukrotną nagrodę, czy coś takiego. Oni robią interesy z Bogiem, ale nie da się robić interesów z Bogiem.
Such people are doing business with God. And you can't do business with God. They give tithes, you know, expecting a return.
Oni dają dziesięcinę, oczekując jeszcze większego zwrotu.
What is that?
Co to jest?
That is doing business with God.
To jest robienie interesów z Bogiem.
Such will be last. Whereas those who say, Lord, I don't want anything in return.
Tacy będą ostatni.
You've already done enough for me on Calvary.
Ale ci, którzy mówią: Panie, ja nie chcę nic w zamian, Ty już tak wiele dla mnie zrobiłeś.
Why should I expect anything more than that? I want to just serve you and show, spend my whole life showing my gratitude to you for service.
Na krzyżu Golgoty, jakże miałbym jeszcze czegoś więcej od Ciebie oczekiwać?
The other, like the people who came in the eleventh hour, served without any hope of anything.
Chcę Ci służyć i chcę całym moim życiem wyrażać wdzięczność Tobie.
And that was Jesus' second answer to Peter, who said, Lord, what will we get for what we did?
Oni są podobni do tych, którzy przyszli pracować na ostatnią godzinę bez obietnicy otrzymania czegokolwiek.
So there is a very important principle here that all of us, not only those who are full-time Christian workers, but all of us who are born-again Christians, you need to ask yourself, do you expect the Lord to do something for you because of what you've done for Him?
To jest druga część odpowiedzi Jezusa na pytanie Piotra, który pyta, co otrzymamy za to, że poszliśmy za Tobą. Tu jest bardzo ważna zasada, która dotyczy nas wszystkich, nie tylko pełnoetatowych pracowników, ale wszystkich nas, którzy jesteśmy na nowo narodzonymi chrześcijanami.
Sometimes we expect the Lord to bless us in some way and answer our prayers because we have served the Lord faithfully.
Zadaj sobie pytanie, czy oczekujesz, że Pan zrobi coś dla ciebie, ponieważ tyle zrobiłeś dla Niego.
The best way to serve the Lord is to expect nothing. And we will never have a problem and we'll never have a complaint against the Lord or any such thing like many Christians have.
Czasami oczekujemy, że Pan będzie nam błogosławił czy odpowie na nasze modlitwy, ponieważ wiernie Mu służyliśmy. Najlepszą postawą w służbie Bożej jest nie oczekiwać niczego.
Wtedy nie będziemy mieli z niczym problemu i nigdy nie będziemy narzekali na Pana, tak jak czyni to wielu chrześcijan.
Do you have a, when you come to the Lord, do you inwardly think, well, I've served the Lord faithfully for so many years, surely the Lord will do this for me?
Gdy przychodzisz do Pana, czy wewnątrz nie masz takiej postawy, Panie, służę Ci od tak wielu lat, to teraz chyba powinieneś to dla mnie zrobić.
Well, in that case, you're coming to the Lord not in Jesus' name, but in your name. Meaning, you're not coming in the merit of Jesus Christ, but in your own merit, because you have served the Lord for forty years.
W takim wypadku nie przychodzisz do Pana w imieniu Jezusa, ale w swoim własnym imieniu.
And therefore, God should do something.
Nie przychodzisz w oparciu o zasługi Jezusa Chrystusa, ale w oparciu o twoje zasługi, bo ty służysz Panu od czterdziestu lat.
And that's why your Christian life remains so shallow.
Dlatego Bóg powinien coś dla ciebie zrobić. I dlatego twoje chrześcijańskie życie pozostaje na takiej płyciźnie. Jeśli chcesz mieć bogate chrześcijańskie doświadczenie, to nie oczekuj niczego od Pana, gdy do Niego przychodzisz.
You want a rich Christian experience, come to the Lord expecting nothing. And say, Lord, what I deserve is hell.
Panie, to na co zasługuję, to piekło.
That's what I really deserve. But you've given me everything better than hell that you've given me is what I don't deserve.
Na to naprawdę zasługuję. Ale Ty dałeś mi wszystko daleko lepsze niż piekło.
So I don't ask for anything more.
Dałeś mi to, na co nie zasługuję.
Those are the happiest Christians on the face of the earth. And it's because people don't come with this attitude that many Christians are absolutely miserable.
Więc nie śmiem prosić o nic więcej. To są najszczęśliwsi chrześcijanie na obliczu ziemi.
So there's the lesson we can learn from this parable.
I dlatego, że ludzie nie przychodzą do Boga z taką postawą, wielu chrześcijan jest bardzo niezadowolonych.
This is all that Jesus taught in this area that we need to understand.
Taką lekcję możemy nauczyć się, patrząc na tą przypowieść.
We move on to the next verse, which is Matthew twenty and verse seventeen.
To jest wszystko to, czego Jezus nauczał w tej dziedzinie.
And as Jesus was about to go up to Jerusalem, he took the twelve disciples aside by themselves, and on the way he said to them, Behold, we are going up to Jerusalem.
I to musimy zrozumieć. Przechodzimy do kolejnego, siedemnastego wiersza z Ewangelii Mateusza dwudziestego rozdziału.
The Son of Man will be delivered to the chief priests and scribes.
A gdy Jezus szedł do Jerozolimy, w drodze wziął ze sobą na ubocze dwunastu uczniów i powiedział do nich: oto idziemy do Jerozolimy, a Syn Człowieczy zostanie wydany naczelnym kapłanom i uczonym w piśmie.
Right from chapter sixteen onwards, where he spoke about the church for the first time. Immediately he spoke about the cross for the first time. It's very significant that he spoke about the church and his going to the cross, the disciples having to take up the cross for the first time in connection with building the church.
Poczynając od szesnastego rozdziału, gdzie Jezus mówił o Kościele po raz pierwszy, widzimy, jak zaraz mówi też o krzyżu po raz pierwszy.
And after that, we find him repeatedly mentioning this. And again over here, that the chief priests and scribes will condemn him to death, deliver him to the Gentiles to mock and scourge and crucify, and the third day he'll be raised up.
Mówił o Kościele i o swoim pójściu na krzyż i wzywał uczniów, by brali swój krzyż na siebie.
And imagine when hearing such a word about the suffering, the mocking, the scourging, the crucifixion of Jesus Christ, one would expect that his disciples would be in such sorrow and grief.
Wszystko to w kontekście budowania Kościoła. I później widzimy, że to powtarza. Mówi, że zostanie wydany naczelnym kapłanom i uczonym w piśmie, a oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na pośmiewisko, ubiczowanie i ukrzyżowanie, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie.
But we see the mother of the sons of Zebedee, James and John,
I wyobraźcie sobie uczniów, którzy słyszą takie słowo o wyśmiewaniu, biczowaniu i ukrzyżowaniu Jezusa Chrystusa.
seeking her own and coming up and bowing down and talking nothing about the crucifixion, but saying, can you please put my two sons, one on your right hand and one on your left, in the final day?
Moglibyśmy oczekiwać, że uczniowie pogrążą się w smutku i żałości, ale widzimy zamiast tego matkę synów Zebedeusza, która szuka ich pozycji, kłania się przed Jezusem i w ogóle nie wspomina Jego ukrzyżowania, ale prosi Go, by posadził jej synów, jednego po swojej prawicy, a drugiego po swojej lewicy, w nadchodzącym królestwie. To jest totalny wyraz niezrozumienia tej przypowieści, którą Jezus właśnie opowiedział.
It's a complete rejection and lack of understanding of what the parable which Jesus just spoke.
gdzie Jezus mówi, żeby nie szukać nagrody, nawet w niebie, żeby pożądać pozycji po prawej czy po lewej stronie Jezusa.
Jesus said you should not serve for reward, not even in heaven, not even seeking for the reward of sitting on my right hand or my left hand there.
Ona zupełnie tego nie rozumiała.
She just didn't understand it. Another gospel says that James and John went and asked Jesus for it.
W innej Ewangelii czytamy, że to sam Jan i Jakub przyszli prosząc o tą pozycję.
So it was not just the mother. The mother and James and John went to Christ and said, we want to sit on your right hand, left hand.
A więc to nie tylko matka, ale również Jakub i Jan przyszli do Chrystusa i powiedzieli: my chcemy siedzieć po twojej prawicy i po twojej lewicy.
Had they understood what he just spoke about not serving for reward? No.
Czy oni zrozumieli to, co Jezus właśnie powiedział, by nie służyć Mu dla nagrody?
James and John were some of the finest of Jesus' disciples, and they were part of the inner three with whom Jesus was constantly working and in fellowship with.
Nie! Jakub i Jan byli jednymi z najlepszych uczniów Jezusa. Byli częścią tej najbliższej Jezusowi trójki.
And even they had this attitude.
Jezus miał z nimi bliską społeczność i z nimi współpracował.
You know why? They had not yet been filled with the Holy Spirit.
Nawet oni mieli tę postawę.
They loved the Lord.
I wiecie dlaczego?
They had given up their jobs to serve Him.
Ponieważ nadal nie byli napełnieni Duchem Świętym. Oni kochali Pana, pozostawili swoje codzienne zajęcia dla Niego.
They were willing to trust Him for their need. They, I'm sure they lived much more simply than when they were fishermen.
Ufali Mu, że On zaspokoi wszystkie ich potrzeby. Wierzę, że żyli dużo prostszym życiem, niż gdy byli rybakami wcześniej.
And they were willing to sacrifice all that, but yet there was this desire for honor.
I byli gotowi to wszystko poświęcić, a jednak mieli to pragnienie zaszczytów.
And I've seen that in many Christian workers who've given up their jobs and are willing to sacrifice so much for the Lord and go through many hardships, but deep down is a desire for honor and position in Christendom.
I widziałem to w życiu wielu chrześcijańskich pracowników, którzy pozostawili swoje dobre zawody i wiele poświęcili w służbie dla Pana. Przechodzili przez różne bolesne doświadczenia, ale głęboko w sercu mieli to pragnienie bycia uhonorowanymi, mieć jakąś pozycję w Kościele.
And there you can see that's what destroys All these things are warnings for us. Jesus is trying to teach us through example in Scripture.
I to, widzimy, jest destrukcyjne.
Beware of the attitude of seeking a reward for your service.
To wszystko są ostrzeżenia dla nas.
The reward could be honor on earth or in heaven, or financial reward, or any type of reward for our service for Him.
Jezus uczy nas przez swój przykład. Strzeżcie się tej postawy oczekiwania nagrody za swoją służbę. Czy to będzie uhonorowanie na ziemi, czy w niebie, czy też jakaś finansowa nagroda, czy jakakolwiek inna forma nagrody za naszą służbę dla Niego.
Should never be the motive for our service. We must serve the Lord because we are grateful for all that He's done for us.
To nie powinno być motywacją w naszej służbie. Mamy służyć Panu, ponieważ jesteśmy wdzięczni za to wszystko, co On dla nas uczynił. To tak, jakby ktoś dał wam milion złotych i poprosiłby, żebyście coś małego dla niego zrobili.
It's like if a man's given you billions of rupees, how would you, and then he asks you to do a little service for him.
Czy nadal będziecie go prosić o zapłatę za tą małą rzecz?
Would you ask him for payment? Think of some man who was so generous that he cleared a billion rupees of your debt one day, and one day he asks you to do some small thing for him, and you go and ask him for payment.
Wyobraźcie sobie, że spłacił wasz milionowy dług, a potem prosi, żebyście coś dla małego dla niego zrobili. I wy mielibyście czelność prosić go o zapłatę za to?
You'd be ashamed of doing that.
No wstyd coś takiego robić.
He's already spent a billion rupees clearing your debt.
On już zapłacił milion złotych, regulując wasz dług.
Why do you need payment for that small work that you did for him?
I teraz chcecie, żeby zapłacił wam za coś małego, co dla niego robicie?
And that is how we must look at our service for the Lord. He's cleared so much of our debt.
Tak musimy siebie postrzegać w naszej relacji z Panem.
Are you expecting a reward now? You want honor, you want position, you want to be an elder, you want to be a leader, you want honor in the church here or in heaven.
On spłacił nasz wielki dług, a my teraz żądamy nagrody?
Shame on us, anyone who feels like that.
Chcemy pozycji? Chcemy zaszczytów?
And And Jesus said to this woman, you don't know what you're asking.
Chcemy być przywódcami? Chcemy być szanowani tutaj w Kościele i w niebie?
I've just spoken to you about the suffering I'm going through, about the way of the cross.
Jest wielu, którzy tak się czują. I Jezus odpowiedział matce synów Zebedeusza: nie wiesz, o co prosisz.
Are you able to drink the cup? He asked his, he asked James and John now, because they were also involved in it.
Nie wiesz, jakie cierpienie mnie czeka i nie znasz drogi krzyża.
Are you able to drink the cup that I'm able to drink?
I pyta Jakuba i Jana, czy jesteście w stanie wypić mój kielich?
Are you willing to go through this way of the cross? And they boldly said, we are able.
Ponieważ ewidentnie oni są tutaj obecni.
And they were quite arrogant to say that.
Czy jesteście gotowi pić mój kielich i iść drogą krzyża?
They didn't realize that without the power of the Holy Spirit, it'd be impossible.
I oni odważnie powiedzieli, tak, jesteśmy w stanie. To było dość aroganckie z ich strony, by tak powiedzieć.
But they said, yes, we are able, because they wanted those positions of honor.
Nie zdawali sobie sprawy, że bez mocy Ducha Świętego to było niemożliwe.
And then Jesus replied to them, look at his humility.
Ale powiedzieli, tak, jesteśmy w stanie, bo chcieli tych pozycji, zaszczytu.
Yeah, maybe you will drink my cup, but to sit on my right hand, on my left, is not mine to give.
A wtedy Jezus im odpowiada i zauważcie Jego pokorę.
Oh, I'm amazed at the humility of Jesus.
Tak, będziecie pili mój kielich, ale nie do mnie należy danie miejsca po mojej prawej czy lewej stronie.
He says, I'm sorry, folks, I can't give it to you. I see the gentleness there of Jesus in not rebuking them, saying, hey, you fellas are so covetous, you are greedy, you want to push other people out and sit on those thrones.
Widzimy tutaj ponownie pokorę Jezusa, który mówi, przykro mi, ale nie mogę wam dać tego miejsca. Czy widzimy łagodność Jezusa tutaj?
No, he's so gracious and says, it's not mine to give, but it is for those for whom the Father has prepared it.
Nie gromi ich i nie karci ich, mówiąc, że są zachłanni na pozycję, by siedzieć na tych tronach i rządzić innymi.
And I know whom the Father has prepared those places for.
Ale On w swej łaskawości mówi, to nie do mnie należy dania tego miejsca. Będzie dane tym, którym zostało przygotowane przez mojego Ojca. A ja wiem, dla kogo są te dwa miejsca przygotowane przez Ojca.
The Bible says in Philippians that Jesus humbled himself and became obedient unto death, even the death on a cross.
Biblia mówi w liście do Filipian w drugim rozdziale, że Jezus się uniżył i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci na krzyżu. I dlatego, z tego właśnie powodu, Bóg dał mu imię, które jest ponad wszelkie inne imiona, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano.
And therefore, that is the reason why God has given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow.
List do Filipian dwa, osiem, dziewięć, dziesięć.
Philippians two and verse eight, nine, and ten.
W jaki sposób Jezus dostał się na swój tron?
How did he get to that throne?
Ponieważ uniżył się aż do miejsca śmierci, i to śmierci na krzyżu.
Because he humbled himself to the point of death, even death on the cross.
Kto więc będzie siedział po jego lewicy i prawicy w chwale?
So who will be sitting on his right hand and left hand in glory?
To będą ci, którzy uniżyli się w największym stopniu na przestrzeni całej historii.
It will be those who have humbled themselves to the maximum
Nie wiem, kim są te osoby. To może być jakaś biedna wdowa z Afryki, nieznana nikomu.
in these years of human history. I don't know who they are.
Niekoniecznie jakiś wielki apostoł.
It could be some poor widow from Africa for all you know, unknown.
To są ci, którzy najbardziej uniżają się w tym ziemskim życiu. Takich Bóg wywyższy, to jest Jego zasada.
Not necessarily some great apostle. It's those who humble themselves to the most in their earthly life, and God, who is not partial, will exalt them.
Bóg wywyższa tych, którzy się uniżają. I to będą osoby najbliższe Jezusowi przez całą wieczność.
It's a principle. God exalts those who are humble.
I to powinna być nagroda, za którą tęsknimy.
So those are the ones who are going to be closest to Jesus in eternity.
Bliskość z Chrystusem, nie aby siedzieć w pozycji władzy nad innymi ludźmi.
And that should be the reward we should long for, closeness to Christ, not to sit with authority over people.
A gdy dziesięciu pozostałych uczniów to usłyszało, wiersz dwudziesty czwarty, Oni oburzyli się na tych dwóch braci.
And when the other ten heard this, verse twenty-four, it says they were very indignant and angry with the two brothers.
Dlaczego? Nie dlatego, że byli bardziej duchowi, ale dlatego, że tych dwóch wyprzedziło ich, zabiegając o te zaszczytne miejsca.
Why was that? Not because they were any more spiritual, but because they were disturbed that these two got in ahead of them asking for those seats.
Oni sami chcieli siedzieć na tych dwóch tronach, ponieważ nawet w czasie ostatniej wieczerzy oni dyskutują o tym, kto z nich jest największy, po tym jak Jezus zapowiada swoją śmierć.
They wanted those seats themselves. Because even at the Last Supper, you see, they were discussing who's going to be the greatest.
Ale to wszystko zmieniło się, gdy zostali napełnieni Duchem Świętym.
And after Jesus died, everything changed when they were filled with the Holy Spirit.
Pamiętajmy, że ci apostołowie, chociaż byli bardzo zadedykowani, wiele poświęcili, pełni miłości do Jezusa, gotowi położyć za Niego życie, nie byli duchowi.
You see, remember, these apostles, though they were very dedicated, very sacrificial, full of love for Jesus, willing to lay down their lives for him, they were not spiritual.
I podobnie może być dzisiaj z ludźmi, którzy są wiele w stanie poświęcić dla Jezusa i mówią: poświęciłem swoją pracę, przechodzę wiele różnych trudności.
And it can be like that with people today who are willing to sacrifice so many things for Christ. Many people think, I gave up my job, I'm willing to sacrifice this, I'm going through so much hardship.
Czy to znaczy, że nie jestem duchową osobą?
That does not mean you're a spiritual person.
Jeśli głęboko w sercu szukasz nagrody, będziesz w gronie tych ostatnich w dniu ostatecznym.
If deep down in your heart you're seeking a reward, you're among those who will be last in the final day.
To wszystko jest związane z tą przypowieścią o tym, kto będzie pierwszy, a kto będzie ostatni.
This is all continuing on from the parable, who will be first and who will be last.
Szukanie pozycji, chwały, teraz lub w wieczności.
Those who are seeking for some position, honor, now or in eternity, will be last.
Tacy będą ostatni. I dalej Jezus mówi do nich, przywołując ich do siebie: chcę was czegoś nauczyć.
And then Jesus speaks to them.
Wiersz dwudziesty piąty.
He called them to himself and said, I want to teach you fellas something.
Wiecie, że władcy narodów panują nad nimi. Wśród nich największymi są ci, którzy posiadają najwięcej władzy.
Verse twenty-five, you know the rulers of the Gentiles, they lord it over others.
Ale tak nie ma być między wami. Kto chce między wami być wielki, niech będzie waszym sługą.
And for them the great men are those who exercise authority over others and sit on them.
Na tym polega wielkość w Bożym Królestwie.
But it must never be like that among you.
Być sługą i mieć postawę sługi.
But whoever wishes to become great, let him be a servant.
Kto chce być pierwszy, niech nauczy się być sługą wszystkich.
This is greatness in the kingdom of God, to be a servant, to have the attitude of a servant.
Tak jak Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu.
And whoever wants to be first, learn to be a slave to others.
On mówi: ja nie tylko głoszę wam kazania, ale popatrzcie na mój przykład.
And just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many.
Nie przyszedłem na ziemię, żeby zdobyć pozycję.
He's saying, I'm not just preaching message.
Ja już miałem wysoką pozycję, ale to wszystko zostawiłem.
Look at my example. I didn't come here on earth to get position.
To jest postawa, którą musicie mieć.
I already had position in heaven. I gave it all up.
To wstyd, żeby ktoś, kto się nazywa reprezentantem Jezusa Chrystusa, szukał dla siebie wysokiej pozycji, mówiąc, że podąża za Panem, który pozostawił największą pozycję w całym wszechświecie, będąc równym Ojcu w wieczności, i stał się człowiekiem i sługą.
He says, that's the spirit you must have. It's an absolute shame for a person to call himself a representative of Jesus Christ on this earth and to seek for position when we say we are following a master who gave up the greatest position in the universe, being equal to the Father in eternity, to come down and become a man and be our servant.
Niech Bóg nam dopomoże nauczyć się tej lekcji, abyśmy mogli podążać śladami naszego Zbawiciela.
So may God help us to learn this lesson so that we can follow in our Savior's footsteps.
Będziemy kontynuowali nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
We'll continue our study in the next episode.